No a ze mną jest osoba, dzięki której w zasadzie tutaj się znaleźliśmy, czyli doktor Renata Madziara, czyli Polka wśród Masajów. No i właśnie chciałem, żeby poopowiadała chwilkę, jak się ona tutaj znalazła, kilka słów o, o tradycji w zasadzie e, takich ma masajskich, ogólnie o Masajach.
Bardzo dziękuję w ogóle, że do mnie przyjechaliście, że mi zaufaliście.
No, to my dziękujemy w ogóle za, za to, że się tak złożyło, za zaproszenie.
Bo to jest w zupełnie innym świecie i tutaj obserwujecie, jak oni funkcjonują. To jest trudno zrozumieć nam, Europejczykom, że ludzie jeszcze żyją w lepiankach, z paleniskiem w środku, z chlepiskiem, w domach bez okien, że tak naprawdę, jak widzisz, oni mają bardzo małe wyposażenie domu.
Dokładnie. No tak.
No i skąd się ci Masajowie tak naprawdę wzięli, skąd jest ich historia? Oni wywodzą się ze starożytnego Egiptu, są potomkami dzisiaj niewolników faraona. Faraon miał bardzo duże stada krów i rogacizny, czyli owiec i kóz, a że w Egipcie pustynia, piaski, nie było gdzie wypasać tych wielkich stad, bo w delcie Nilu tylko dbano o produkcję roślinną dla ludzi, czyli zboża i owoce, warzywa, tak dla ludzi.
Mhm. Mhm.
Więc trzeba było znaleźć sposób, że i z niewolników, którzy odpowiednio tymi stadami będą się opiekowali na terenach, gdzie jest to możliwe, tak, gdzie jest po prostu trawa.
Mhm.
No i teraz jak to zrobić, żeby niewolnik nie uciekł z no, milionowymi stadami i jej co zrobić, żeby nie trzeba było za nimi wysyłać wojska, ani żadnego, żadnej ochrony, prawda? Więc oni kilka tysięcy lat temu dostali bardzo określony sposób na życie, który do dzisiaj kontynuują. To jest niesamowite, bo to jest jedna z nielicznych grup, jedno z nielicznych plemion, które nie ma swojego języka pisanego. Zobaczmy, w Meksyku pismo, medycyna, wszystko rozwinięte, tak?
No tak. Tak.
Polska w średniowieczu, a dzisiaj ogromny postęp.
No tak. No tutaj nie.
Wszędzie, no każdy z nas, każdy z nas no, wywodzi się z plemiona, tak?
To faktycznie nie mają tutaj swojego języka.
A tutaj nie mają zapisku, zapisanego.
W sensie języka masajskiego, żeby było wiadomo, jak ktoś może ogląda.
Tak.
Nie Swahili, tylko e, masajski, tak.
Język masajski, język ma. Jest on tylko w formie ustnej przekazywany, więc oni przez te tysiące lat nie wytworzyli właśnie zapisu, ale też do dzisiaj właśnie są bardzo ostrożni, jeżeli chodzi o przyjmowanie nowych rzeczy.
Pisma.
Ich język też jest bardzo ubogi. W ich języku nie ma nazw warzyw, na przykład wielu owoców, które my znamy, dlatego że oni po prostu z nich nie korzystali. Tak jak oni dostali pewien program na działanie kilka lat temu, kilka tysięcy lat temu, to do dzisiaj ten program kontynuują.
Tysięcy. Aha.
I e, jeżeli popatrzymy na, na ich kulturę, ona jest niesamowita. Oni mają bardzo dużo reguł dotyczących właśnie tego, jak budować domy, kto się zajmuje tymi domami, jest ogromny podział ról i obowiązków. Kobiety zajmują się wznoszeniem właśnie budynków i wszystkim tym, co w domu się znajduje.
Aha, czyli kobiety tutaj budują, tak?
Kobiety budują, nie, te lepianki budują kobiety i to one, nie, i to kobiety właśnie zajmują się wszystkim tym, co jest wokół tego domu, czyli zwierzętami tymi mniejszymi, które zostają w bomie, gotowaniem, praniem, sprzątaniem.
Nie mężczyźni. Aha, myślałem, że mężczyźni.
Boma zawsze żyje, widzicie tutaj za nami nieplanowany przyjazd kolejnego sąsiada. Masajowie żyją bardzo, dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że oni żyją mm, dzięki temu i, i trwają tyle tysięcy lat, bo żyją właśnie w bardzo dużej komunikacji z innymi. Oni się niesamowicie wspierają, bo tutaj nikt w pojedynkę w buszu sam nie przetrwa. Oni potrzebują bycia w społeczeństwie.
Mhm.
I tak samo właśnie mężczyźni, których zadaniem jest wypas zwierząt, utrzymanie tych zwierząt, zapewnienie ochrony, czyli budowanie zapór, ogrodów, płotów wokół domostwa i dla krów, bo to dzięki właśnie ich pracy kobiety i rodzina ma być bezpieczna. Oni mają zapewnić jedzenie, oni mają zapewnić przetrwanie, a kobiety właśnie pracą.
Mhm.
W związku z tym um, niesamowite to jest, jak oni bardzo pielęgnują relacje międzyludzkie i mężczyźni, chłopcy cały czas są um, zapraszani tak naprawdę przez samych siebie do celebrowania wspólnych ceremonii podtrzymujących tradycje, do obcowania razem, do pracy razem i tak samo kobiety. Dzięki temu zupełnie inaczej dla nas, Europejczyków, wygląda tutaj dzień, dlatego że my, żeby się z kimś umówić, potrzebujemy zadzwonić, potrzebujemy kalendarza, a tutaj po prostu jak się ma ochotę, to się przychodzi do sąsiada, je się z tym sąsiadem, a, a tak naprawdę wojownik nie może jeść sam, on musi z kimś jeść.
No tak. Aha. Mhm.
Czyli dwa posiłki dziennie je.
To może jeszcze powiedzmy, że, że nie może jeść w obecności kobiety.
Kobiet. To też jest niesamowite, prawda?
Tak.
Tutaj obserwujecie, że na przykład Lahari została dziewczyna poczęstowana i ona po prostu zaczęła tak, zasłaniać usta i kracie, chociaż bardzo chciała spróbować, właśnie dlatego, że była w towarzystwie mężczyzn.
Tak. To, to widzę. Tak. Odmówiła. Mhm.
Nie wypada.
Aha, czyli, czyli wojownika.
Kobiet, tak, kobiety jedzą osobno, mężczyźni muszą jeść osobno. Jest tu wiele tabu dotyczących jedzenia, bo na przykład gdy padnie krowa albo kiedy zabiją krowę i mężczyźni zajmują się przygotowaniem mięsa i gdyby kobiety na ten moment naszły i ich zobaczyły przy tej czynności, już mężczyźni tego mięsa jeść nie mogą.
O.
I nie będą jedli, więc kobiety doskonale wiedzą, mężczyźni zawsze to, taką krowę ćwiartują w buszu, tak żeby byli trochę zasłonięci. Kobieta też jest uprzedzona, że mamy, oczywiście te kobiety przynoszą różne rzeczy, ale nie dochodzą do tego miejsca, gdzie jest przygotowywane mięso.
O. Aha, rozumiem. To jest niesamowite.
Tak.
Że jeszcze właśnie odnośnie e, ślubu. Odnośnie, może nie ślubu, ale no...
Ceremonii różnych.
Tak, w sensie chodzi mi o to, że jak przychodzi mężczyzna i chce poślubić e, no, dziewczynę, no to musi ile? piętnaście krów?
piętnaście krów, ale to też nie jest tak, że on sobie ją sam...
piętnaście krów dla rodziny przekazać.
Ale to jeszcze jest ważne, to, to tak naprawdę to rodzice jego, rodzeństwo jego szuka żony.
Jeszcze jest zgoda rodziców tej dziewczyny.
Chłopak jest najczęściej w ten proces niezaangażowany. Wielu młodych wojowników uważa, że nie jest to um, fajne samodzielnie wybierać i jakby zrzucają ten obowiązek wręcz e, na rodziców i na rodzinę, żeby ta żona została dla niego wybrana.
Mhm. Mhm.
E, musi być oczywiście akceptacja drugiej strony. Za taką żonę trzeba zapłacić, to mówimy bardzo kolokwialnie, ale w, w ich kulturze jest to takie odwdzięczenie się, bo wiedzą, że biorą bardzo cenną osobę do domu, bo kobieta przecież zadba o wszystko w domu.
Mhm.
Więc to jest takie odwdzięczenie się. No my to nazywamy w skrócie, tak, piętnastu krów, czyli że zapłacenia za tą, no takiego zadośćuczynienia, tak?
W postaci piętnastu krów, no. Zapłata, takie coś takiego.
Mm, trzeba za tą dziewczynę zapłacić i też ślub dla dziewczyny jest traumatycznym przeżyciem. Ona płacze bardzo w przeddzień ślubu, dlatego że ona wie, że w tym momencie już traci możliwość zabawy, że już te wszystkie dziecięce igraszki odchodzą w niepamięć.
Aha.
Przed nią już bardzo ciężka praca, właśnie wnoszenie domów, gotowanie, przynoszenie wody na głowie, drewna, zadbanie o wszystko w, no, w warunkach buszowych, więc dla niej to nie jest wesoła e, ceremonia.
Mhm. Aha. No i nie zawsze ona wychodzi za tego ukochanego, nazwijmy to.
E, no tutaj nie ma tego ukochanego. Nawet jeżeli się młodzi lubią, no to właśnie jeżeli rodzice zdecydują, że dziewczyna zostanie komuś innemu oddana, to dziewczyna tutaj nie ma nic.
Mhm. No, no tak, nie ma nic do powiedzenia.
Tak, ale chłopak tak samo. I właśnie ci młodzi też nie od razu są ze sobą razem, bo dziewczyna zamieszka w domu swojej teściowej, będzie, będzie z tą teściową w jednym łóżku spała, będzie się przy tej teściowej uczyła gospodarstwa zarządzania domem nowej bomy, czyli tego um, siedliska, w którym przebywają.
Mhm.
I w między tak zwanym czasie, czyli rano, wieczorem, będzie miała możliwość zapoznawania się ze swoim mężem, z którym zamieszka i z którym zacznie też żyć jak mąż i żona po kilkunastu tygodniach, czasami po kilku miesiącach, czasami nawet po roku.
Ło. Ło.
Bo to bywa bardzo różnie, bo czasami się zdarza tak, pole, mimi, pole, pole.
<laughs>
A tutaj widzicie, przybiegają i to jest żywiołowość masajska. No to też jest tak, że ta dziewczyna, kiedy jest w domu swojego nowego męża, wybici, wybili mnie z głowy. O czym mówiłam? Proszę, przepraszam.
Y, o małżeństwie.
O małżeństwie.
Jak to się...
Aha, że jak to jest, że zdarzyło się ostatnio takie wesele, że pan młody był na Zanzibarze, a panna młoda tutaj i wesele się odbyło.
O. <laughs> Online?
Ciekawostka. O, no prawie online, jego tu nie było, takiego nie było, więc było przygotowane tutaj wielkie przyjęcie.
<laughs> Prawie online.
Oczywiście to przyjęcie jest kluczem dla społeczności, która żyje w dużym niedoborze jedzenia. Kluczowe przy każdej ceremonii jest jedzenie, czyli właśnie zabicie zwierzęcia rano, przygotowanie tego mięsa, nagotowanie ryżu, trochę Coca-Coli, czasami trochę alkoholu, jeżeli stać.
Mhm. O. Mhm.
Um, trzeba się oczywiście odświętnie ubrać, wystroić, bardzo ważne są te wszystkie naszyjniki, korale, ozdoby na głowę, e, prezenty dla też młodego małżeństwa w postaci misek, mioteł, takich rzeczy użytkowych, czyli tutaj się nie daje pieniędzy, tylko bardziej się daje właśnie takie rzeczy użytkowe, tykwy na mleko, tak?
Aha. Aha. Ta, o, takie no. Rzeczy takie potrzebne, no.
Czyli takie rzeczy, które będą codziennego użytku, kubeczki na mleko, na herbatę, tak?
Aha, tak, no. Mhm.
Takie podstawowe narzędzia, które są
Będą przydatne.
w każdym domu potrzebne młodej rodzinie.
Potrzebne, tak. No i też powiedzmy, że y, taki mężczyzna, wojownik może mieć tam kilka żon, w zależności od tego, jaki jest, e, tak, jaki ma tutaj status.
Bogaty czy makrowy.
Jak ma krowy, to, to będzie miał e, tych żon kilka.
<laughs> Tak, tak, mam tutaj, mam tutaj sąsiada, który ma żon siedem i z każdą żoną ma minimum ósemkę dzieci, a z niektórymi ma więcej, więc tych dzieci ma łącznie na pewno ponad sześćdziesiąt.
Bo właśnie jakiś wielki, wielki owad tu przyleciał. Ło. Ło. sześćdziesiąt powiedzmy.
<laughs>
Ło kurde.
Tak, i to jest niesamowite. Chociaż dzisiaj już od tego się powoli odchodzi. Z jednej strony dlatego, że przyszła do nich chrystianizacja w różnych kościołach i no i tutaj najczęściej słyszą, że jedna żona wypada, a nie więcej.
Mhm. A jedna żona.
No ale pomimo tego, że nawet znam wielu chrześcijan, bardzo takich e, głęboko e, wierzących na zasadzie, że wiedzą, że mają imię po chrzcie, ale jak się zapyta, kim jest Jezus Chrystus, to nie do końca wiedzą.
Wierzących? Mhm.
Na tym to chrześcijaństwo u nich polega.
Aha.
Miewają czasami więcej niż jedną żonę, chociaż już dzisiaj bardzo rzadko się zdarza, żeby tych żon było więcej niż dwie.
O.
Dlatego, że jeszcze te trzydzieści czterdzieści lat temu nie potrzebowali tak dużo pieniędzy, bo wszystko było w ich zakresie. Oni sobie te krowy hodowali, mieli spory dostęp do terenów, gdzie mogli się przemieszczać z tymi krowami, gdzie byli je w stanie utrzymać. Kiedy zaczęli do nich tutaj przyjeżdżać kupcy z różnymi towarami, no to się okazało, że nagle zaczęli potrzebować Masajowie rzeczy, bez których żyli przez tysiące lat.
Aha.
A to na przykład buty z opony, za które trzeba zapłacić. Wcześniej sobie sami robili buty z krowiej skóry.
No tak.
Trzeba kupić już ubranie na targu, a nie znowu chodzić w skórach krowich.
Aha.
Czyli jakby cywilizacja i market, który do nich przyszedł, czyli narzuciło te, tą, tą potrzebę kupowania, no i tu się pojawiła potrzeba pieniądza.
Narzuciła jakby to, powiedzmy. Mhm.
No i teraz ludziom, którzy nie znają się matematyce, na matematyce, którzy nie byli w szkole, nie piszą, nie czytają, nie rachują, bardzo trudno jest zarządzać budżetem domowym i świadomie te pieniądze wydawać i świadomie też kontrolować, no właśnie, co jest teraz potrzebne, a co nie.
Mhm.
W związku z czym oni w ostatnich kilkudziesięciu latach bardzo mocno zubożeli, bo też nie mogą się tak przemieszczać, dlatego że powstają farmy wokół, ludzie wycinają drzewa, odbiera się im tereny, na których mogliby stosownie funkcjonować.
Mhm.
Dodatkowo właśnie kupują rzeczy, które no jakby cywilizacja pokazuje im, że są dla nich potrzebne i to powoduje, że oni są w takim potrzasku między swoją tradycją a tym, co do nich przychodzi. Teraz osoby no, w wieku um, wojownicy, czy ludzie w wieku tutaj dwadzieścia pięć lat i starsi, no jeżeli na dziesięć osób dwie były w szkole, to i tak już jest bardzo duży procent, czyli większość jest analfabetami, większość z nich nie nale- jakby nawet nie istnieje dla państwa, bo nie ma nadanego numeru PESEL, odpowiednika tutaj oczywiście, więc y, oni staj, stają teraz w takim naprawdę, tak,
Aha. Nie umie się numeru PESEL, tak, tak, to mówiłaś. I tak naprawdę nie wiadomo dokładnie, ile mają lat, tak średnio powiedzmy zliczone.
no nie wiedzą, bo trudno jest to policzyć też i no łatwo to się zaciera, bo dla nich wiek nie ma znaczenia. Oni nie zwracają na to uwagi, po co wiedzieć, że jest się starym i że się ma, prawda, gdzieś tam odchodzić z tego świata.
Mhm.
Trzeba żyć tutaj i teraz i to jest ich dewiza, oni dzisiaj, bo nigdy nie wiesz, kiedy umrzesz, nigdy nie wiesz, czy, czy e, dzisiaj rano, czy jutro się obudzisz, tak, czy dzisiaj wieczorem jak pójdziesz spać, więc dla nich liczenie lat, w ogóle liczenie jest niepotrzebne, tak.
Mhm. Aha. Aha. Obudzisz, tak. Niepotrzebne.
To jest bardzo specyficzne, nie?
Są też tak e, ludnością koczowniczą, nie? To, co rozmawialiśmy, że mieszkają w danym jakby obszarze jakiś czas, rok, dwa, pięć, w zależności od tego, e, tak, jaka jest potrzeba i gdzieś uciekają dalej.
Tak. Jaka jest potrzeba? Tak, tak było, a dzisiaj już to też się zmienia właśnie dlatego, że to się zaciera, zmienia, dlatego że dzisiaj tak naprawdę już się nie ma dokąd gdzie przenieść, bo te tereny, które były wcześniej niezagospodarowane, dzisiaj tam się sadzi kukurydzę, sieje kukurydzę, tak, się, mm, karczuje się te lasy, burz, e, więc gdzie się przeprowadzić?
A też się zaciera. Aha.
No tak.
Nie? I to, to, to jest problem.
Nie, nie za bardzo jest gdzie.
A poza tym, no jak się przeprowadzić, mamy coraz więcej rzeczy, no to już się trudniej przeprowadzić.
Tak jest.
E, przeprowadzka to są znowu kolejne pieniądze, bo już teraz Masaje zobaczyli, zobaczyli, że można mieć zupełnie inny dach, no ale już za taki dach blaszany z rynną trzeba zapłacić.
Mhm. Zapłacić. No, okej.
E, no i teraz jak się przeprowadzać, każdy chciałby żyć w troszkę lepszych warunkach. To jest dla mnie niesamowite, jak ja tutaj wybudowałam swój dom w buszu i celowo nie stawiałam pięknej willi, żeby się jakby nie, nie robić tej przepaści. Z takim krokiem przejściowym między lepianką, w której też mieszkałam cztery, prawie pięć miesięcy, żeby im pokazać, że może być troszkę lepiej, że można mieć zamiast paleniska, można mieć butlę z gazem i tak naprawdę, że można mieć bieżącą wodę w domu przy tak naprawdę niewielkim nakładzie pracy i pieniędzy, że można spać na wygodnym łóżku z materacem, który również jest w ich zasięgu, tylko kwestia jeszcze nauczenia się odpowiedniego zarządzania tym, co mają w domu, bo nawet jak masz kurczaki, to zaopiekuj się tymi kurczakami, żeby ci w buszu zwierzyna nie wybijała ich, tak?
Dokładnie. Mhm. Mhm. Macha. Mhm. Mhm. Z materacem. Mhm.
Bo te kurczaki możesz później sprzedać.
No tak, tak.
Jeżeli masz odpowiednio pieniądze, nie wiem, wykonasz jakąś pracę, wykonasz nawet takie koraliki je sprzedasz, to zbieraj te pieniądze, nie wydaj od razu na, na wszystko, tylko przemyśl rzeczywiście to, co chcesz kupić, jest ci potrzebne. To jest proces. To my biali nie, często nie mamy tej wiedzy, tak? My Europejczycy nie mamy tej wiedzy. To co, co dopiero się dziwić ludziom, którzy mm, muszą się tego nauczyć nagle i nadgonić coś, nad czym my pracowaliśmy przez setki lat.
Nauczyć od nowa. Tak, tak, dokładnie.
A oni mają teraz kilkadziesiąt lat, tak, muszą przeskoczyć i bywa to dla nich bardzo trudne.
Przeskok straszny, tak. Pomiędzy naszymi kulturami jest, no.
Ja też w swoim domu no, mam taką, powiedzmy, eksperymentalne działanie i na przykład, wiecie, to jest niesamowite, jak przychodzą chłopcy z pracy i pytają się, czy mogą wziąć u mnie prysznic i mówią, Jezu, to jest takie niesamowite, woda kapiąca z góry, zimna i czasami lodowata, a przynosi naprawdę niesamowitą ulgę i rezultaty.
Z góry.
I mówią, Jezu, jak to zupełnie inaczej można funkcjonować, nie czuję, tak?
Mhm. Tak, tak. To jest w ogóle nie do pomyślenia dla nas.
A tutaj takie proste rzeczy, więc to jest niesamowite doświadczenie, pobyć tutaj i zetknąć się z takim zupełnie...
Tak, tak. Całkiem, całkiem innym światem, powiedzmy.
I człowiek wraca do polskiego domu i ma ciepłą wodę w kranie sobie myśli, Boże, jestem, jestem szczęściarzem, mam bieżącą wodę w domu.
Tak. I w ogóle tego nie docenia, jakby na co dzień. Tak, tak.
A już tam, że ciepło, ale że bieżąca woda w domu, bo tutaj kobiety muszą iść po tą wodę.
Mhm. Bieżące, no. To jest niesamowite.
Także można wiele rzeczy mieć na wyciągnięcie ręki, których my nie cenimy i płaczemy, że jeszcze nam mało.
Dokładnie, tak jest.
Zapraszam do, tutaj do Lesoit, bo naprawdę tutaj się można przekonać. Ja jak przyjeżdżam do, do, do nich, to naprawdę uczę się pokory.
Tego można poczuć tą prawdziwość, także Polka wśród Masajów, pamiętajcie.
Tak. <laughs> Szaleństwo. Zapraszam serdecznie.
Renata. Także moglibyśmy tak jeszcze pewnie rozmawiać i tutaj godzinami, bo bardzo fajnych, ciekawych wiele rzeczy można by się było dowiedzieć, ale niestety nie mamy tyle czasu, także także dzięki serdecznie.
Zapraszamy na więcej. Mam nadzieję, że ty też udostępnisz więcej swoich wrażeń na twoim kanale na YouTube.
No jasne.
Jak się nazywa twój kanał?
No, podróże trenera.
Podróże trenera. I fajnie tutaj zaglądać, bo wierzę, że Marcin będzie miał wiele przemyśleń po tej wyprawie i będziesz miał sporo zdjęć i materiałów, które będziesz regularnie publikował właśnie z takimi tutaj zupełnie innymi okolicznościami.
<laughs> No na pewno, na pewno. Tak. Dokładnie. Także dziękuję serdecznie.
A powiedz mi jeszcze, jak pierwsza noc w masajskiej chacie?
No <laughs> powiem zaskakująco, dokładnie, bo tam nie ma okien, zresztą no pokazywałem wam wcześniej, nie ma w ogóle okien, są takie dwa, yy, nie wiem jak to nazwać, lufciki, dokładnie, na, na yy, no ogólnie niesamowite przeżycie.
Zaskakująco? Lufciki <laughs> wentylacyjne. Na wywietrzenie.
Rano weszły kury <laughs> do, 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 do tej chatki, także bardzo, bardzo fajnie.
<laughs> Kogut. Kozy. <laughs>
Kozy, tak, kozy wchodzą normalnie do tej chaty, także, także bardzo fajnie.
Słychać osły, które w nocy tam, prawda?
Tak, tak. Ogólnie jest taka cisza, świerszcze, niesamowite gwiazdy tutaj, bo, bo tutaj praktycznie nie ma świateł, także całą drogę mleczną widać, różne konstelacje tych gwiazd.
<laughs> Krzyż południa.
Jest no całkiem co innego. To trzeba tutaj po prostu przyjechać, żeby to zobaczyć, przeżyć, tak jest.
Doświadczyć. A kometa wczoraj jeszcze w nocy.
Kometa jeszcze, kometę wczoraj widzieliśmy, no niestety nie miałem jak nagrać, ale pierwszy raz w życiu widziałem w ogóle kometę, nie?
<laughs> Tak.
Także no niesamowite przeżycie.
Dziękuję bardzo. I do zobaczenia.
Dzięki, dzięki Renata.